W ciemności, przy blasku ogniska, grupa przyjaciół opowiadała sobie straszne historie. Wiatr hulał, a gałęzie drzew wydawały dźwięki, jakby ktoś ich słuchał. Młody Krzysiek, zafascynowany legendą o tajemniczym hovercrafcie, zaczął mówić o statku, który zniknął na jeziorze wiele lat temu. Mówił, że jego załoga zobaczyła coś na prow, coś, co nigdy nie powinno ujrzeć światła dziennego. Nagle zza drzew dobiegł ich dźwięk silnika. Przyjaciele zamarli, a ich serca zaczęły bić szybciej. Zobaczyli cień lewitującego hovercraftu, który powoli zbliżał się do brzegu. Na jego pokładzie stali ludzie, a jeden z nich z przerażającym uśmiechem wskazywał na nich. Kiedy ruszyli w stronę łodzi, ogień w ich sercach wyparował. Przypomnieli sobie, że w legendzie mówiło się o przekleństwie. Ci, którzy podeszli za blisko, wracali jako słudzy statku. Mimo to ciekawość ich pchnęła naprzód. Nagle światło z hovercraftu zgasło, a w cieniu pojawiła się postać, która wyglądała jak jeden z nich, z oczami pełnymi mroku.